Cześć, siemano, z tej strony Mateusz. Dzisiaj mamy 9 kwietnia. Właśnie jestem w trakcie wysiewu drugiej dawki azotu na jęczmień ozimy. Zaraz przyjadę na pszenicę ozimą, już częściowo też mam coś wysiane. Zapowiadałem jakieś deszcze na jutro, na pojutrze. Także liczę, że nawóz się ładnie przemieści i powinien działać, bo nie wiadomo, co przyjdzie w kwietniu, czy nie będzie suszy jakiejś. Można powiedzieć, że na razie to mamy początek wiosny dopiero, bo było chwilę ciepła, a potem się zrobiło zimno. Wczoraj padał śnieg, także no warunki na polach są ciekawe, chociaż nie narzekam, bo to jest całkowicie normalne, że pada śnieg w kwietniu, nieraz tak było. Wydaje mi się, że lepiej jak ten śnieg pada w kwietniu, aniżeli miałaby być susza, a ciepło tak czy tak przyjdzie i to rośliny nadrobią. Na pierwszą dawkę dałem tylko 50 kg azotu w czystym składniku. Ja z pierwszymi dawkami jakoś specjalnie nie szaleję, bo raczej jestem zwolennikiem wczesnego siewu. Jęczmień był zasiany około 20 września, pszenicę zacząłem siać chyba 13 albo 14 września. Oczywiście mam też pszenicę listopadową po kukurydzy, po burakach około 20 września. No i jestem w trakcie właśnie nawożenia precyzyjnego, że tak to fachowo ujmę. Mam tutaj kartę aplikacji, nie wiem, czy widzicie na terminalu, już jest trochę ciemno. Mam ściemniony wyświetlacz, ale myślę, że powinno to być widoczne. Karta aplikacji jest zrobiona na podstawie zdjęć satelitarnych. Ja korzystam z aplikacji Claas Crop View. Wiem, że jest też Satagro, jest Yara AdFarm. Także kto co woli może wybrać. Działają na podobnej zasadzie. Podobno Claas Crop View działa dosyć dokładnie i w miarę się to pokrywa z crop sensorem, czyli z tymi czujnikami Claasa, które się zakłada na przednim podnośniku. Wyznaczyłem sobie trzy strefy, czyli słaby jęczmień, średni jęczmień i mocny jęczmień. Program zalecał robić 5 stref, ja stwierdziłem, że 3 strefy wystarczą, bo no myślę, że nie masz takiej zmienności na polu, żeby było aż 5 stref, 5 stref nawożenia. Dawkę mam od 200 kg do 240 kg, czyli na słabym jęczmieniu mam 240 kg azotu, na tym średnim mam 220 i na mocnym jęczmieniu mam 200 azotu, właśnie się teraz zmieniło z 220 na 200. Muszę przyznać, że fajnie to działa. Wcześniej nie korzystałem z map aplikacji, bo wcześniejszy terminal do rozsiewacza miał problem z wyświetleniem map aplikacji takich bardziej złożonych na polach większych. Nawet na polach 10-hektarowych nie potrafił odczytać poprawnie tych map aplikacji, nawet no, w ogóle ich nie odczytywał, zawieszał się. No a teraz muszę przyznać, że sprzęt jest wykorzystany w 100%, ten potencjał nawigacji też jest wykorzystany. Jesienią planuję sobie jeszcze zrobić zmienny siew pszenicy. No rzepaku myślę, że nie ma sensu, bo rzepak jak się sieje 40 roślin na metrze, to raczej zmienna norma wysiewu tutaj nie ma jakiegoś specjalnego uzasadnienia.
A w pszenicy chciałbym zasiać sobie powiedzmy na słabej ziemi około 240 roślin na metrze. No tu jak widzicie jęczmień jest dosyć kiepski, jest tutaj pleśń śniegowa. Jęczmień ogólnie wygląda całkiem fajnie, zasiałem go w obsadzie 180 roślin na metrze, około 20 września. Jest dosyć zdrowy jęczmień, no tam wiadomo w jednym miejscu pleśń śniegowa, ale ogólnie jest całkiem zdrowy. No i jeszcze odnośnie kart aplikacji tutaj, na jakiej zasadzie to działa? Działa to na takiej zasadzie, że satelita robi zdjęcia i są jakieś tam przeliczniki w oprogramowaniu, które przeliczają to na zawartość biomasy. No i na tej podstawie się właśnie robi kartę aplikacji. Mogę sobie zrobić mapę potencjału, czyli sprzed 3, czy 4, czy 5 lat, zrobić sobie średnią i wtedy według tych 5 lat mogę zrobić wysiew, bo wiadomo, nawożenie lepiej jest robić według aktualnego zdjęcia satelitarnego. Tu jest akurat z 31 marca zdjęcie, ale wysiew na przykład pszenicy lepiej jest robić według mapy potencjału i wtedy mamy sprzed powiedzmy 4 czy 5 lat zdjęcia satelitarne, które są wzięte wszystkie razem pod uwagę, czyli na przykład jak będzie susza, to wiadomo, jest jakieś wypalenisko, to oprogramowanie to przeliczy na mniejszą zawartość biomasy. Powiedzmy w kolejnym roku będzie dobry rok, czyli będzie na przykład już mniejsze wypalenisko, czy nie wiem, czy w ogóle nie będzie wypaleniska. I wtedy też to program weźmie pod uwagę i powiedzmy te dwie czy trzy mapy aplikacji zrobi z nich średnią i według tej średniej się wysiewa pszenicę i tak to wygląda. Żeby też wiadomo, nie było niepotrzebnie zbyt dużo tych kłosów na słabej ziemi, jeśli na przykład będzie suchy rok, bo po prostu ta gleba tego nie wykarmi, jeśli zabraknie wody. Tu jest kilka pól właśnie w jednym pliku. Tak to wygląda. Tu jest właśnie pszenica po poplonie, jest słabsza i zaraz wyznaczyło, że właśnie trzeba podać więcej azotu. Tu jest wiadomo pszenica po rzepaku, także jest mocniejsza. Tu mamy jęczmień, brzegi słabsze i od razu widać, że jest faktycznie słabiej. No i pole, na którym aktualnie się znajdujemy, nie wiem, czy będzie to dobrze widać. O, właśnie tutaj. I tu też właśnie w tym miejscu jest trochę słabsza pszenica, przerzedzona. Dzisiaj mamy 13 kwietnia. Właśnie jestem w trakcie rozsiewu drugiej dawki azotu na pszenicę. A raczej jestem pod koniec rozsiewu, bo tu już jest rozsiany nawóz, już go rozsiałem kilka dni temu. A teraz jadę rozsiać na pszenicę po kukurydzy. Ale przyjechałem sobie tutaj tędy właśnie, bo chciałem wam pokazać tą pszenicę zasianą w rozstawie co trzeci rząd zamknięty, czyli dwa sieją, jeden nie sieje, dwa sieją, jeden nie sieje. Jest to rozstaw kulowy, że tak powiem. Kula go tutaj zapoczątkował na polskim internecie. Oczywiście niektórzy pewnie już wcześniej tego rozstawu używali, ale jednak Kula był jako tako pierwszym youtuberem, który zastosował taki rozstaw u siebie na polach. Więc jakby to powiedzieć, sugerowałem się jego filmami, jego opinią, żeby zasiać w tym dziwnym rozstawie.
Mój tata się śmiał trochę z tego rozstawu i cały czas tak mu się za bardzo nie podoba. Szczerze mówiąc, mi ten rozstaw też się tak na 100% mi się nie podoba. Jest ok, wygląda fajnie, wizualnie jest rewelacja, ale sam rozwój roślin jednak bardziej mi się podoba w rozstawie 12,5 cm. Te rośliny w tym rozstawie, no bo trochę ogólnie skopałem jedną rzecz. Skopałem taką rzecz, że zasiałem tą pszenicę w takiej samej obsadzie jak tam dalej, z tamtej strony, czy tam później z lewej strony. W takiej samej obsadzie to jest 260 chyba roślin na metrze, albo 270. Ta pszenica w tym rozstawie ma bardziej pokrój taki pionowy, a nie taki ładnie rozkrzewiony na boki. No i widać, że te rośliny bardziej konkurują ze sobą w rzędzie, bo jest dużo gęściej roślin w rzędzie, bo to jest siane z co trzecim lejkiem zamkniętym, czyli jeśli byśmy siali, to na przykład, jakby to powiedzieć, jest chyba 18 redlic siejących, czyli to jest tak, jakby rozstaw był co 16,6 cm chyba, tak to sobie jakoś kiedyś wyliczałem. No więc no, przy tym rozstawie no to trzeba by było zmniejszyć tutaj zdecydowanie normę wysiewu o te 30-40 roślin na metrze. No i ta pszenica ma zdecydowanie pokrój taki niższy dużo. Ona nie jest tak nasztorcowana w górę. 7, 2, 3, 4, 5, 6, no ten siódmy. Czyli 6 pędów, z których teoretycznie powinien być plon, ale ona i takie jeszcze odrzuci. Nie ma szans, że na 6 pędów utrzymie przy obsadzie 260 roślin na metrze, to w ogóle nie ma takiej opcji. Na tej pszenicy ile jest bocznych rozgałęzień? Tu jest mniej zdecydowanie. No tak jak mówiłem, ona tu ma większą konkurencję w rzędzie. Raz, dwa, trzy, cztery. No tu są cztery. Można powiedzieć, że na tej pszenicy w tym rozstawie co trzeci zamknięty są cztery mocne pędy główne. No i tu mamy jakiś piąty taki badziewny. No i jakiś ten szósty też wyszedł taki kiepski. Ale z tego to nic nie będzie. No to tam mieliśmy 5 takich mocnych i szósty był słabszy. Czyli tak jak mówiłem, jesienią była to sama sytuacja, że jeden pęd więcej był na pszenicy w sianej w rozstawie 12,5 cm, a na tej w tym rozstawie jest jeden pęd mniej boczny. Także no, wydaje mi się, że jednak rozstaw 12,5 cm jest lepszy, bo mamy lepszy rozdział nasion na metrze i te rośliny są lepiej pokrzewione. Oczywiście, jeśli bym zasiał na przykład mniejszą obsadę w tym rozstawie, to na pewno miałbym jeden, może dwa pędy boczne więcej. Tylko też tak no schodzić mega mocno z obsadą. O, w tym miejscu jest jakaś lepsza. Tam może było jakieś słabsze podglebie. Sprawdzimy sobie na tej mocniejszej może jeszcze. Tam była trochę słabsza. Ale tu też chyba nie jest jakoś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No 5 mocnych pędów jest. Na tej mocniejszej. Przejdziemy się jeszcze na mój jęczmień jary, zasiany centają, nowym siewniczkiem. Jak widzicie, już sobie ładnie szpilkuje. Nie wiem, czy będzie widać. Pewnie widać. Pod słońce, czy nie widać? Jak sobie ładnie szpileczki już powschodziły. Ładny jęczmionek, naprawdę ładny.
Fajnie to wygląda. O, tak to wygląda. Taka głębokość siewu, no czyli około 2 cm będzie, może nawet niecałe 2. Coś takiego. Tu jest mój palec, a tu jest jęczmień. Gdzieś w granicach 2 cm głębokość siewu. Także tak jak sobie zaplanowałem, tak jest. Bezorkowo. Fajnie to wygląda, naprawdę fajnie to wygląda. Ogólnie przyszło sporo deszczu po siewie, także te rzędy już nie ma tych dołeczków. Ta ziemia się trochę raz, że osiadła, a dwa, że ta ziemia z górek trochę zasypała te dołki, także też ta głębokość może być miejscami około 3 cm. Chociaż to akurat było dosyć płytko, jak wyrwałem nasiono, wyrwałem roślinę. Dlatego ja do końca nie jestem też przekonany, czy pszenicę będę siał bez zagarniaczy. Możliwe, że pszenicę będę siał z zagarniaczami, bo jednak jak jest pole wygładzone, to wtedy czy deszcz, czy nie deszcz, to zawsze będzie taka sama głębokość siewu, bo no nie zasypie nam z tych górek pszenicy. Pojutrze ma padać, więc wydaje mi się, że jest rozsądną opcją tutaj rozsiać ten nawóz. Jest trochę wcześniej na drugą dawkę, ale też trzeba tę pszenicę trochę podpędzić. Chciałbym teraz w sobotę ruszyć ze skracaniem rzepaku, następnie pierwszy zabieg grzybowy w pszenicy, skracanie pszenicy. Aktualnie jest 6 stopni na zewnątrz, także jest zimno, zdecydowanie za zimno na zabiegi. W dzień było około 9, no także i tak moim zdaniem to jest za zimno na jakiekolwiek zabiegi w zbożach czy w rzepaku, szczególnie że triazole działają najlepiej od temperatury około 12 stopni Celsjusza. No skracanie też wiadomo, no robić skracanie jak jest 10 stopni w ciągu dnia i na przykład zejdzie nam do 0 czy do -1 w nocy. Także dobra, chyba już wszystko powiedziałem, co chciałem. Piszcie w komentarzach, czy wam się podobał film. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych filmach, cześć.